Hej wszystkim, z tej strony Attaccama, na waszych ekranach kolejny odcinek ze Star Stable. Jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji i prawdopodobnie wyjdzie ono dopiero dnia następnego, czyli wy to zobaczycie dopiero w czwartek, ale no niestety nie było czasu. Wyścig na południowym kopycie, wyścig przełajowy z rancza ratunkowego. Minęło już trochę czasu, odkąd Skip zorganizował ostatni wyścig. By wziąć w nim udział, musisz ukończyć półwysep południowego kopyta i ukończyć poprzednie wyścigi Skipa. Mam nadzieję, że ja to mam. W ogóle jakaś zebra tutaj. Um, śliczne pastelowe kolory. Udostępniliśmy więcej kolorów wyposażenia do skoków przez przeszkody. Czaprak, owiki, ochraniacze mają cztery dodatkowe barwy. Wyposażenie może być używane przez belgijskie konie, perszerona konia, Palos American Paint Horse oraz wszystkie przyszłe rasy. Ok, modernizacja wszystkich koni generacji trzeciej to proces, który wciąż trwa, czyli no generalnie wszystkie te konie będą mogły nosić ten sprzęt, tylko tak jak jest tutaj napisane, musimy trochę na to poczekać i spoko. W następnym tygodniu będzie już śnieg, o którym była mowa ostatnio. Dużo w ogóle było filmików, że, że faktycznie ten śnieg będzie. Ja też na live gdzieś mówiłam o tym, że fajnie, że będzie można go wyłączyć, bo nie każdy komputer to wytrzyma, tak myślę. Z samego względu na to, że on będzie ruchliwy, to znaczy my tam będziemy sobie biegać, ten koń będzie, <laughs> ten koń, ten śnieg będzie się jakoś tam pod nami ruszał, przemieszczał. Farma południowego kopyta. Ja mam nadzieję, że ten wyścig w ogóle mam. No i to wszystko w sumie z tego tygodnia. Spoko, że faktycznie no ten śnieg. Ja już naprawdę i straciłam nadzieję. Starsi gracze pamiętają jeszcze właśnie ten czas, kiedy ten śnieg w S S O był w całym miasteczku, na całym Jorvik, ale no już później go zabrakło i była tylko ta wioska. No i teraz super, że to wróci. Mega się cieszę i to jeszcze wiecie, w takiej odnowionej, fajnej wersji. To może być naprawdę coś fajnego. No wioska też wiadomo będzie, ale no zawsze coś. Dobra, chodźcie sobie tutaj, zobaczymy jak te... Ojeju, jakie ładne są te kolorki. Ten błękit, patrzcie na to. Tylko mi nie pasuje chyba, chociaż może, dobra, weźmy sobie, ubierzmy te nowe sprzęty, w razie co, wybaczcie za Leosia, który tam gdzieś z tyłu sobie szaleje. Kurczę, no ten róż też jest ładny. O, <gasps> nie wiem nawet, czy nie jest ładniejszy. W ogóle patrzcie, jak nam to pasuje do naszych tych, do naszych kokardeczek, co mamy teraz. O ja, aha, bo tu są jeszcze owiki. Nie no, ochraniacze chyba mi się wydają tak, no bardziej pasujące. Tu mamy ten y, błękit. No, no nie wiem, czy nam pasuje, ale to nam teraz pasuje bardzo. Totalnie, totalnie teraz, tak. Bardzo ładny jest ten kolor. Może na, na siwym koniu to się troszeczkę tak zlewa, ale na jakimś ciemniejszym by to mega ładnie wyglądało. Także fajne są te kolorki. Dobra, idziemy zobaczyć ten nowy wyścig, jak będzie wyglądał. Tor przełajowy na ranczu ratunkowym. Tutejszy wybieg jest znakomity, ale szkoda by było nie zobaczyć widoków oferowanych przez południowe kopyto i nie doświadczyć tutejszej, tutejszej otwartej przestrzeni. Z tego powodu zorganizowałam tor przełajowy biegnący od rancza ratunkowego aż do wody przy wybiegu.
Masz ochotę się przejechać? sto pięćdziesiąt. No, ciekawe ile on będzie w ogóle, wiecie, tak, tak miał faktycznie do końca. Już, bo on generalnie tutaj zostaje, więc fajnie, ale... O kurczę, te, te można strącić. O, spoko. Jestem ciekawa. Mam nadzieję, że też, że nie trwa jakoś długo, bo nie wiem jak wy, ale ja na przykład, no, te długie wyścigi raczej omijam zawsze. Staram się robić te krótkie, no bo wiecie, jednak czas. Trenowanie konia zawsze spoko. Fajnie, że są nowe wyścigi, to zawsze jakieś tam, jakieś urozmaicenie do tego trenowania, bo faktycznie no ta gra jakby stanęła przez jakiś czas e, z, z fabułą, nic się tutaj nie działo, także fajnie, fajnie, cieszę się. No i w końcu wykorzystują tereny, które kiedyś pododawali i nic się tutaj z nimi nie działo, więc... Tak samo jak widzicie, no Mistfall jest zostawiony... Okej. Mistfall jest zostawione samo sobie. Ta wioska Dzikiego Ogona, jakoś tak się chyba to nazywa, też już jest po swojemu jakoś tam zapomniana. No, w Eponie to już w ogóle nic się nie dzieje. Także no, tereny są pododawane, ale jest tam cisza. Boże, <laughs> przestań uderzać o wszystko! O, okej. Dobra. No to jakby tak wyglądało, no to spoko. To nie, nie jest jeszcze taki zły ten wyścig. Za sto pięćdziesiąt to jak znalazł, tak myślę. Gorzej jak będzie trzeba gdzieś... Aha, okej. Tam był zawrót. No, no nie wiem. <laughs> Za sto pięćdziesiąt punktów to trochę daleko. To już ten wyścig w Moorland od tej Loretty, wiecie, no on już jest taki troszeczkę krótszy. Chociaż nie, no dobra, no nie jest przesadny. Jeśli to już jest koniec, czekajcie, zobaczymy jak ta dziewczyna tam... Tak, to już jest koniec. No to nie, okej, no dobra, to on nie jest aż taki długi, spoko. Taki wypośrodkowany, że tak powiem. Jazda przełajowa może być przyjemnym sposobem pogłębiania więzi z koniem. Obcowanie z naturą uspokaja, a może nawet leczy, prawda? W każdym razie świetna robota. Mam nadzieję, że jeszcze wrócisz i pokonasz ten tor. Dla przyjemności albo treningu. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Tutaj nic więcej do pokazania nie ma. Oczywiście wszyscy czekamy na śnieg, który pojawi się tutaj już w przyszłym tygodniu. Strasznie, strasznie nie mogę się tego doczekać. Naprawdę. Jestem mega ciekawa, jak Jorvik ponownie będzie wyglądało cały ośnieżone, ale chyba najbardziej nie mogę doczekać się, jak będzie wyglądało pod śniegiem Mistfall właśnie, bo tam jest przepięknie, wiecie, te ośnieżone, no mam nadzieję, że będą ośnieżone drzewa. No dobra, dajcie znać, czy wy też tak czekacie. Dajcie znać, czy te kompleciki nowe Wam się podobają. Ja z tego miejsca Was wszystkich pozdrawiam, dziękuję za każdą łapeczkę. Pamiętajcie, że jeżeli Wam się filmik podobał, to możecie zostawić również ślad po sobie. I my widzimy się na szlakach Star Stable. Do następnego, trzymajcie się i cześć!